Jest mowa o dwóch umowach zawartych z Ukrainą i z Polską, o dwóch rodzajach umów. O jednej pan redaktor mówił obszernie, zresztą pan pierwszy zwrócił uwagę o tym, że taka umowa istnieje. To jest umowa między Ministerstwem Obrony Ukrainy i Polski o udostępnieniu wszystkich zasobów polskich, cywilnych, wojskowych, innych i tak dalej. Ale jeszcze jest też druga umowa, zawarta kilka dosłownie dni wcześniej i też jak ta umowa podpisana przez Macierewicza, utajniona, dopiero niedawno ujawniona, jej treść zamieszczam na końcu, jest to umowa o świadczeniach tych społecznych, emerytalnych między Polską a Izraelem. Umowa o przerażającej treści. Mówi o tym, że ustalane w Izraelu emerytury i renty będą automatycznie na żądanie strony izraelskiej wypłacane w Polsce. I że Polska nie ma prawa w ogóle kwestionować wysokości wyliczeń tych emerytur i rent. Co to oznacza? To oznacza, że pełną parą idą przygotowania do tego, że w tym, a mało jeszcze, umowa mówi o tym, że pobierający takie świadczenia w Polsce, wyliczone przez Izraelczyków, a pobierane w Polsce, nie musi w ogóle w Polsce mieszkać. Co to oznacza? Że być może już, a jeżeli nie już, to wkrótce, bierzemy na utrzymanie kilkaset tysięcy emerytów i rencistów izraelskich. Czy to nie jest umowa rangi tej właśnie?